Witajcie, witajcie kochani. Dzisiejszym gościem y, rozmowy jest Żaklina, jedna z moich, można powiedzieć z moich, z joginek, które przystąpiły do praktyki jogi kundalini mniej więcej dziesięć miesięcy temu, zaraz nam zresztą Żaklina powiesz. Więc bardzo się cieszę, że się zgodziłaś na spotkanie, dlatego że zależało mi, abym dowiedziała się, ja i też pewnie wszyscy słuchacze oglądający nas tutaj, widzowie, <laughs> od jednej z Was, która praktykuje właśnie medytację jogi kundalini, a szczególnie te medytacje sezonowe, dlatego że raz na sezon jest nowa medytacja i wtedy praktykujemy ją wszyscy razem w grupie.
Mhm.
Dlatego też poprosiłam właśnie Żaklinę, żeby opowiedziała troszeczkę o swoim doświadczeniu z medytacją. Witam Ciebie, Żaklina.
Cześć Aguś.
Cześć. Bardzo się cieszę, że się zgodziłaś. Powiedz, gdzie jesteś teraz?
Jestem w Warszawie w domu.
U siebie w domu?
U ciebie? Mhm.
Żaklina, powiedz może od już prosto z mostu, jak to się stało, bo Ty przystąpiłaś, tak naprawdę jeszcze rok temu nie praktykowałaś jogi kundalini. Teraz mamy wrzesień dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dziewiętnasty jeszcze nie i dopiero, dopiero to się stało jakoś w grudniu, prawda?
Mhm. No jeszcze nie.
Z tego co pamiętam.
Tak, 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 tak. W grudniu z tobą, natomiast jeśli chodzi o medytację, to szukałam już czegoś, myślę, że w sierpniu, w sierpień, wrzesień, myślę, że jakoś tak. I pamiętam, że wtedy na YouTubie znalazłam jakieś pierwsze filmy o medytacji, głównie chyba o oddechu. I kompletnie nie wiedziałam, jak się za to zabrać. Pamiętam, że siedziałam w mieszkaniu i chyba była burza wtedy i włączyłam sobie jakąś panią, która właśnie mówiła o oddechach, że są jakieś trzy typy oddechów, że w ten sposób można medytować. I chyba później to zostawiłam. I w październiku <laughs> miałam ten mój wypadek, który mnie uziemił w domu. I wtedy pojawiłaś mi się ty na Facebooku. No i pamiętam, że no i już później poszło. Później był webinar i później była medytacja anielska. I to była w ogóle, i tak, to była w ogóle moja pierwsza e, chyba tak naprawdę medytacja w życiu.
No właśnie. Mhm. Pierwsza.
No bo...
A właśnie, powiedz mi, co Ciebie zmotywowało? Dlaczego, bo tak, że w końcu jednak, jednak zdecydowałaś się przystąpić do tej medytacji. Mówisz, że pierwsza troszeczkę była dla Ciebie taka, takim zamieszaniem, nie wiedziałaś co, jak, a ta jednak Ciebie zainteresowała.
Mhm.
Co Ty pamiętasz dlaczego? Co to się działo? Dlaczego tak Cię zainspirowała ta medytacja, czy temat?
Wiesz co, mnie zawsze interesowały takie tematy duchowe, ale też wcześniej nie zdawałam sobie sprawy, bo myślałam, że joga to po prostu ćwiczenia rozciągające.
Mhm.
I kompletnie nie łączyłam, wiesz, jogi z medytacją. I tak naprawdę dopiero kiedy usłyszałam o jodze kundalini, to jakoś tak mi się wszystko połączyło razem.
I myślę, że to mnie przekonało, znaczy nawet nie same ćwiczenia, co po prostu ta medytacja. Pamiętam twój webinar, jak ty mówiłaś o, nie wiem, o stanach satwicznych, o, <laughs> i to w ogóle był dla mnie jakiś taki, nie myślę, że to mnie tak chyba przekonało, a potem pamiętam, że na tym webinarze też miałaś karty anielskie, wyciągałaś te karty anielskie i to mnie też, no to mnie utwierdziło w przekonaniu, że to w ogóle jest to.
Mhm.
No i pamiętam, że zaczęłam z tobą praktykować. Chyba pierwszą medytację zrobiłam w domu, bo to było tuż przed świętami Bożego Narodzenia. I później kolejne medytacje robiłam już u rodziców, to były święta. I na początku w ogóle te medytacje też nie wiedziałam o tym, że najlepiej jest praktykować rano, że ta energia jest najlepsza rano lub wieczorem. Więc sobie praktykowałam, nie wiem, o jedenastej, o szesnastej, nie miałam w ogóle, nie miałam stałych godzin tych praktyk, ale wydawało mi się, że podchodzę do tego tak bardzo poważnie i sumiennie i <laughs> w ogóle to było dla mnie strasznie niezwykłe. No i myślę, że tak chyba gdzieś około dwudziestego dnia zaczęłam praktykować rano. Nie wiem właściwie dlaczego, po prostu. No i tak już do tej pory właściwie codziennie praktykuję rano.
Czyli poczułaś, że ta energia jednak poranna była silniejsza. Było ci łatwiej praktykować, czy jak czułaś się lepiej później?
Wiesz co, ja zawsze byłam sową. <laughs> Nigdy nie byłam rannym ptaszkiem i zawsze chodziłam bardzo późno spać. Zresztą e, pamiętam e, Boże Narodzenie, e, to było Boże Narodzenie? Nie, to nie było jeszcze Boże Narodzenie. Pamiętam w czerwcu, jak pojechałam do moich rodziców, czyli pół roku później, e, ponieważ ja zawsze chodziłam spać bardzo późno i zawsze e, bardzo późno też wstawałam. I pamiętam, że w czerwcu moja mama, e, przyjechałam w czerwcu do domu, to byłyśmy już wtedy po postach sokowych i wstawałam bardzo wcześnie rano, bo czwartej, piątej i moja <laughs> mama mówi, że popadasz w jakieś skrajności, bo albo chodzisz spać <laughs> o trzeciej w nocy, albo wstajesz o czwartej, nie?
Mhm. <laughs> Mhm.
No tak, i zaczęłam praktykować rano i myślę, że to tak właśnie gdzieś od Nowego Roku zaczęłam praktykować rano i zaczęłam wstawać. Najpierw to była szósta, potem to było w pół do szóstej, potem piąta, potem czwarta. Jak wstawałam o czwartej, to nie, praktyk- nie praktykowałam od razu o czwartej, tylko to była gdzieś pewnie piąta, szósta. Natomiast rzeczywiście te godziny mi się przestawiły. I nagle się okazało, że nie ma czegoś takiego jak sowa i skowronek, tylko po prostu to jest, nie wiem, no jakaś taka, przyszło to do mnie samo, nie, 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 nie nastawiałam sobie budzika, nie planowałam sobie, że się obudzę jakiejś konkretnej godzinie, po prostu.
Mhm.
Jakie pierwsze odczucia miałaś? Czyli tak, zapisałaś się na medytację, to wtedy była medytacja zimowa z założeniem czterdziestu dni, bo te medytacje sezonowe są na czterdzieści dni.
Mhm. Tak.
To było takie założenie twoje, tak? Pewnie.
Tak, ja w ogóle, jak zob-, bo ty pamiętam, że mówiłaś, że praktykuje się czterdzieści dni, chyba dziewięćdziesiąt, sto dwadzieścia i potem tysiąc. Tak sobie pomyślałam, kurczę, no to w ogóle ja byłam strasznie podekscytowana samym faktem, że wiesz, że to jest jakaś medytacja i że będę brać w tym udział, więc e, absolutnie to nie był żaden problem, że to jest czterdzieści dni. E, I tak naprawdę pamiętam, że właściwie z dnia na dzień odkrywałam coś innego w tej medytacji. Na początku wydawała mi się dziwna, bo e, pamiętam, że tam wszyscy, e, bo myśmy się spo-, my się spotykamy raz w tygodniu e, z tobą na tej medytacji.
Mhm.
I tam pamiętam, że, e, że e, różne osoby pisały o, o, o tych swoich odczuciach. Tu ktoś płakał, ktoś się wzruszał. Ja na początku nie miałam czegoś takiego chyba.
Mhm.
Pamiętam, że no nie, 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 absolutnie nie. Ale chyba pod koniec tej medytacji właśnie czterdziestodniowej miałam jakiś taki przełom, że rzeczywiście chyba dwa razy mi popłynęły łzy, bo to jest takie <laughs> charakterystyczne w jodze kundalini, że zawsze na medytacjach wszyscy mówią o tym, że wszyscy się bardzo wzruszają i płyną łzy i coś się tam odblokowuje. No to na początku mi się chyba nic nie odblokowało, <laughs> natomiast rzeczywiście pod koniec tych medytacji no, było coś takiego dziwnego w tym wszystkim. No i jakby też dlatego później kolejna medytacja i kolejna i kolejna i teraz już w ogóle nie wyobrażam sobie tego, żeby zacząć dzień bez medytacji. Jak w ogóle zaczynam dzień i nie mam czasu na to rano, to się czuję dziwnie.
Mhm. Ale wiesz, to też jest też tak, że my często mamy oczekiwania i przez to, że jakieś usłyszymy inne opinie, tak, że ktoś mówi, że się popłacze i teraz my tak bardzo chcemy też to poczuć, to tym bardziej to nie przychodzi i wcale to nie, to nie jest też znak na odblokowanie.
Mhm. Nie.
Wcale tak nie jest. To nie zawsze tak musi być, że musimy koniecznie popłynąć łzy. Także na pewno coś podziałało, tylko tak bardzo chciałaś, żeby te łzy popłynęło i to nie się blokowało, bardziej te łzy się blokowały, bo może wcale nie było takiej potrzeby też akurat przy tej medytacji, prawda?
Tak, tak. Mhm. Tak. Mhm. No tak, tak. Ale też nauczyłam się w, w trakcie już praktyki jogi kundalini przede wszystkim tego, żeby nie mieć oczekiwań.
Mhm.
I to wiele razy potem mi w życiu pomogło, bo kiedy nie mamy oczekiwań, to y, możemy się fajnie zaskoczyć. I zazwyczaj jest tak, że jak nie mamy tych oczekiwań, to po prostu przychodzi coś takiego, co nas zaskakuje bardzo pozytywnie i, i w ogóle przebija te oczekiwania, więc, no, więc dlatego nie mam tych oczekiwań i, no i dzięki temu właśnie te medytacje chyba są takie, mm, nie wiem, to wszystko idzie tak po prostu, idzie do przodu, no nie, No.
Mhm. Tak. Mhm. No właśnie. Powiedz mi, czy ta forma, bo jest ta, te wszystkie medytacje sezonowe, czyli to jest tak, wszyscy razem zaczynamy tego samego dnia, raz w tygodniu jest wspólna praktyka, też wiesz, że co każdego rana jest, każdego dnia praktykują inne osoby.
Mhm.
Czy to też Ciebie motywowało do tego, taka właśnie, że byłaś w grupie razem, jak to było u Ciebie?
Mm. U mnie, no mówię ci, ja byłam bardzo podniecona faktem, że w ogóle, wiesz, zaczynam praktykę jak jogi kundalini i wiem, że czytałam, czytałam chyba gdzieś wcześniej, że taka praktyka osobista jest bardzo ważna. W grupie oczywiście też, bo to jest energia grupy i to jest zupełnie, to jest w ogóle fantastyczne, jeśli możemy w grupie. Natomiast ja lubię też sama.
Mhm.
Lubię sama, dlatego że wtedy mogę być sama ze sobą, ze swoimi myślami. I to jest, to jest niezwykłe, no, bo to wtedy, wtedy tak naprawdę różne rzeczy przychodzą do nas. W grupie pewnie też. <laughs> Natomiast, no, natomiast jak się samemu praktykuje, to się jest samemu ze sobą i to jest naprawdę taki czas, kiedy no, mi, mi mnóstwo rzeczy się pootwierało takich i wyczyściło się i ja do pewnych wniosków właśnie doszłam podczas takiej praktyki, kiedy byłam sama ze sobą.
Tak.
Więc fajnie jest się spotkać, natomiast ta taka samodzielna praktyka też jest bardzo fajna.
Mhm.
No i przede wszystkim też się wtedy uczymy, bo tutaj jednak mamy wrażenie, że cały czas, znaczy może nie cały czas, ale że ktoś nas prowadzi.
Mhm. Mhm, mhm.
Natomiast na takiej samodzielnej praktyce e, bo czasem jest, często jest tak, że ludzie pytają, jak, jak się medytuje. No nie da się opisać tego, jak się <laughs> medytuje, bo to nie ma, e, nie ma słów na to, to po prostu jest doświadczenie.
Mhm.
E, doświadczenie i praktyka to jest, to jest tak naprawdę praca. Codziennie wkładasz w to swoją pracę i codziennie udoskonalasz tą swoją medytację.
Dokładnie. I do, codziennie ta sama medytacja też, nie wiem jak ty to zauważyłaś, ale co, że powtarzamy tą samą medytację i codziennie możemy czuć się zupełnie inaczej, tak, przy tej medytacji.
No. Mhm. Tak.
Są takie dni, kiedy nam jest euforia, ale też są, miałaś też takie gorsze dni, kiedy nie chciało ci się medytować, kiedy czułaś, że musisz to po prostu odklepać.
Tak. Mhm. Tak. <laughs> Oczywiście, że tak.
Tak.
Oczywiście, że tak. Natomiast miałam ich mało.
To dobrze. <laughs> Cieszę się, ale tak właśnie, ja chciałam to podkreślić, że to jest normalne, tak, bo wiele osób takiego ma i nam się może wydawać, że coś jest nie tak, czy ja w ogóle dzisiaj miałam, często mi się pytają osoby, czy to w ogóle miało sens, bo ja po prostu teraz medytuję i czuję, że to tylko tak odklepałam.
Mhm. Tak, tak.
Ja mówię, oczywiście, że ma sens, nawet takie coś. Oczywiście nie mamy tego robić codziennie, staramy się tak jakby podejść z tym bhakti, czyli z miłością, otworzyć serce, z intencją do, do medytacji, ale takie dni też się zdarzają, prawda?
Zdarzają się, zdarzają, ale i też są potrzebne, no bo to też pokazuje, że kurczę, no nie jesteśmy jakimiś robotami, tylko, yy, tylko mamy prawo się czasem źle poczuć, mamy prawo czasem nie chcieć czegoś zrobić albo nie mieć ochoty na coś, no ale, ale jakby mamy jakieś tam zobowiązania wobec siebie głównie, no bo to, <laughs> to, to co robimy, to jest coś, co robimy dla siebie, a nie dla kogoś, więc
Mhm. Tak. Mhm. Dokładnie. I praktykowałaś tę medytację czterdzieści dni, czy przedłużyłaś ją później? Jak to?
przedłużyłam, przedłużyłam, już nie pamiętam teraz jak długo, ale wiem, że, że przedłużyłam ją, nie wiem, chyba dziewięćdziesiąt dni zrobiłam, mi się wydaje, chyba tak, no.
dziewięćdziesiąt dni, wow.
No bo to była fajna medytacja, co prawda była, na początku wydawała mi się dziwna, bo tam pamiętam, że gwizdaliśmy, <laughs> tam trzeba było się tak objąć,
Mhm.
trzeba się było objąć i gwizdać i sobie myślę, kurczę, jakieś gwizdanie w ogóle. <laughs>
<laughs>
No dobrze, ale jak gwiżdżemy i pamiętam, że na początku to gwizdanie mi tak słabo szło, szło, a później już, no później już mogłam wygwizdywać te, te melodie tam, więc co też jest fajne, bo nauczyłam się porządnie gwizdać. <laughs> Pamiętam, pamiętam, że jak przyjechałam do, do moich rodziców i mówię, mm, powiedziałam rodzicom, że właśnie zaczęłam medytację, tak, i że mam taką medytację i mm, trzeba gwizdać.
Medytować.
<laughs> Moja mama, pamiętam, usiadła wtedy e, obok mnie, no i też te, oczywiście nie, nie wytrzymała, bo tam chyba to, to trwało, ona trwała dwa, około dwudziestu minut ta medytacja i ona chyba po dziesięciu minutach zrezygnowała i bo mówi, że już nie może gwizdać. <laughs>
Bolały ją te wszystkie mięśnie pewnie też. To
Tak, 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 ale, ale wiesz, no to tak naprawdę, wiesz, gwizdanie przez dwie minuty to jest wysiłek dla organizmu, a tutaj gwiżdżesz prawie dwadzieścia minut i tam nie ma przerw i po prostu jest to jakaś tam melodia i oczywiście nie wszystkie dźwięki pewnie wygwizdujesz, natomiast e, no, było to dosyć e, męczące.
mocno. Mhm.
<laughs>
Dokładnie, dokładnie. I tak jest tak naprawdę z każdą medytacją, bo każda medytacja ma coś swojego, jakieś swoje takie wyzwanie, czy czasami jest to gwizdanie, czasami jest to oddech.
Mhm. Niesienie ręki, oddech właśnie.
Tak, ręce, dokładnie. Akurat w medytacji, którą teraz przygotowuję jesiennej, jest tutaj oddech właśnie, też będzie takie trochę wyzwanie z oddechem, z mudrą, także za każdym razem jest coś nowego, co możemy sobie tutaj, nie wiem, prze, prze ten, jakby też przejść przez te, takie blokady, tak?
Mhm.
I to są naj-, najczęściej blokady naszego umysłu, więc po to też jest ta medytacja.
Mhm. No właśnie.
Ym, tak, tak.
No właśnie, to te, te blokady często się nam wydają takie nie do przejścia, nie? Podniesienie ręki albo oddechy to wydaje mi się, że, że nie, chociaż pewnie niektórzy mają jeszcze problemy z oddechem ognia na początku, zwłaszcza na początku, ale uważam, że nie należy się zniechęcać, a poza tym oddech ognia jest bardzo fajny i pobudza nas, ogrzewa, więc trzeba się go <laughs> nauczyć i praktykować.
Mhm. Mhm. Tak, dokładnie, dokładnie. Zresztą w Kundalini Jodze oddech ognia już praktykujemy zawsze i zawsze jest też w rozgrzewce, także
Mhm.
Warto, warto. Oddech ognia naprawdę jest pomocny. Żaklina, powiedz mi też, korzystałaś wtedy, bo przygotowane są zawsze materiały online i korzystałaś sobie z tych nagrań, tak? Pomogły Ci one, te nagrania?
Tak.
Czyli...
Tak, korzystałam z tych nagrań, korzystałam z, bo tam jest rozgrzewka, e, kriya, więc tak, korzystałam z tego. Oczywiście pamiętam, to, to był początek, więc ja głównie medytowałam, natomiast w, w, teraz już codziennie rano robię praktykę i codziennie rano robię medytację, rozgrzewkę, więc na początku też nie wiedziałam, że, takie, że, że robi się to wszystko razem.
Mhm. Mhm.
Myślałam, że tylko te medytacje, a, i ja, wiesz, takie ćwiczenia rozciągające, powiedzmy, robiłam głównie w, w grupie.
Przygotowane.
Natomiast no teraz już to, ta moja praktyka jest taka pełna, czyli jest zestrojenie z mantrą, potem jest rozgrzewka, potem jest jakaś kriya, jakiś relaks i medytacja.
Mhm. Dokładnie, <laughs> dokładnie. I taki zawsze jest cały plan, żebyśmy przygotowane jest właśnie i rozgrzewka, i medytacja, medytacja w dwóch różnych wersjach, skróconej, dłuższej i krótszej dla osób, które dopiero rozpoczynają, bo tak jak mówiłaś, twoja mama, dla twojej mamy była na przykład trudne te dwadzieścia minut.
Mhm. Tak. Mhm.
Zawsze też jest możliwość taka, kiedy możemy zrobić coś w skróconym. Akurat ta medytacja teraz jesienna nie jest aż tak długa, także myślę, że dla osób, które sobie tutaj się zapiszą tę medytację, zaczynają praktykować, to nie jest aż takie wyzwanie, bo trwa najdłużej jedenaście minut, ale też to może być wyzwanie dla niektórych osób.
Mhm.
Na koniec, jakbyś powiedziała jeszcze, jakbyś miała poradzić, na przykład tutaj pewnie nas słuchają osoby, które w życiu nie robiły takiego czegoś, właśnie teraz się zastanawiają, czy mają się zapisać na tą medytację, czy nie. Co ty byś im powiedziała? <laughs> Masz jakieś takie przesłanie od siebie, od serca.
Wiesz co, Aga, no, yy, ja myślę, że każdy to czuje, czy powinien, czy nie, to po pierwsze, a po drugie yy, joga kundalini, medytacja, w ogóle joga kundalini, yy, mam wrażenie, z, zmieniła zupełnie życie. Czy nie, nie mam wrażenia, po prostu tak się stało.
Mhm.
Yy, I właśnie przez tą medytację, dzięki tej medytacji, to w ogóle była pierwsza rzecz, jaką zrobiłam. Ja mam teraz tak fantastycznych ludzi wokół siebie, <laughs> że to jest w ogóle niesamowite. Dzieją się w moim życiu też różne fantastyczne rzeczy. Być może działy się wcześniej takie, chociaż chyba nie. Chyba nie, więc jakby początkiem była medytacja. Więc jeśli ktoś chce fajnie żyć, to, to tak, to ja bardzo polecam. <laughs> Medytacja.
Żeby coś zacząć, bo od czegoś zacząć, tak?
Tak, trzeba od czegoś zacząć. No uważam, że właśnie tak. No dla mnie, dla mnie to była medytacja, później to była joga w takiej kolejności, a później wszystko zaczęło się zmieniać.
Mm. Niesamowite.
No. <laughs>
Super, bardzo Ci dziękuję, Żaklina, za to, że się podzieliłaś swoim, swoim doświadczeniem z praktyką i cieszę się, że jesteś w naszej całej tutaj społeczności, w grupie naszej, może w społeczności, że to tak brzmi, ale że jesteś cały czas z nami na porannych praktykach i na wyjazdach jogowych i tak dalej, i tak dalej, także bardzo, bardzo się cieszę. Czasami jest tak, że im praktykujemy dłużej, to czasami tak to się potem tak ustabilizuje i nie czujemy już takich skoków, ale to też jest normalne, bo to tak jak zawsze mówię, praktyka jest idzie w górę, potem w dół, góra w dół, czasami jest stabilność, potem znowuż w górę, więc trzeba być tutaj bardzo, bardzo cierpliwym. Tego Tobie życzę w Twojej praktyce, Żaklina.
No i ja jeszcze chcę powiedzieć jedną rzecz, jak myśmy też dużo praktykowali w okresie tej pandemii.
Mhm.
Ty przecież robiłaś praktyki online na Instagramie, zresztą cały czas robisz. I myślę, że to jest w ogóle coś, co też pomogło naprawdę wielu, <laughs> wielu osobom. Wiele z tych osób poznałam osobiście, czy na wyjazdach, czy, czy, w, czy tutaj na praktykach, bo ja mieszkam w Warszawie, więc w Warszawie.
Mhm.
Więc naprawdę, jeśli się ktoś zastanawia, to uważam, że to jest w ogóle super fajna opcja, tym bardziej, że nie wiem, co będziemy, co będzie we wrześniu, w październiku w Polsce.
Miejmy nadzieję, że nie będzie.
Miejmy nadzieję, że będzie wszystko dobrze, natomiast to jest naprawdę fajna sprawa, bo to pomaga mieć taką szerszą perspektywę na to, co się dzieje. W ogóle uważam, że praktyka jogi, medytacja pozwala mieć takie szersze spojrzenie na wiele spraw. A wcześniej miałam wrażenie, że to wszystko było takie, wiesz, ściśnięte bardzo. Żyłam w takim ściśniętym świecie i, e, i wydawało mi się, że tylko to, co, co jest moje, jest takie, wiesz.
Mhm.
Natomiast tak, joga pozwala mieć różne punkty widzenia też i na wiele rzeczy spojrzeć z perspektywy obserwatora, a nie tylko siebie.
Mm. Fajnie, fajnie. Dziękuję Ci bardzo.
Hmm.
I dziękuję wszystkim Wam za to, że jesteście do tej pory, wytrwaliście. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania o medytację, może też do Żakliny czy do mnie, to napiszcie na dole w komentarzu, także postaramy się odpowiedzieć, <laughs> nawet pisemnie albo na następnym spotkaniu. I do zobaczenia na praktyce. Żaklina, do zobaczenia na następnej praktyce razem.
I wszystkich Was też zapraszam do wspólnej praktyki jogi kundalini tutaj na YouTubie lub, lub również oczywiście na medytację. Medytacja jesienna rozpoczyna się dwudziestego drugiego września, jeżeli mówimy to, bo ten film też pewnie będzie sobie dłużej, więc może oglądacie już ten film po. W każdym razie chciałam Wam powiedzieć, że te medytacje tak naprawdę zaczynają się w każdym sezonie, czyli zawsze jest wrzesień, grudzień, marzec i czerwiec, czyli za każdym razem, kiedy zaczyna się nowa pora roku, czyli na wiosnę, pierwszy dzień wiosny, pierwszy dzień lata, jesieni i zimy, wtedy jest zawsze medytacja czterdziesto lub dziewięćdziesięciodniowa. Dziękuję Wam bardzo, dziękuję Tobie i do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję. Dziękuję.
Satnam. Pa. <laughs>